Witam, pokażę Wam dzisiaj Crocopena, czyli interaktywny system edukacyjny, bo w zestawie jest długopis, który czyta i razem z dzieckiem może rozwiązywać najróżniejsze zadania w języku polskim i w języku angielskim. Ja mam taki wyjątkowo duży zestaw, świetny na prezent, bo ma on nie tylko zestaw podstawowy razem z długopisem, kartą i książką, ale jest jeszcze dodatkowo 9 różnych książek. Już otwieram i pokażę Wam, jak to wygląda. Ten system edukacji jest dla dzieci od 3 do 12 lat. To jest zestaw podstawowy, a w tym wielkim paku mamy jeszcze dodatkowo 9 książek. Zobaczcie. Ta książka jest od 3 do 5 lat. Mamy książkę 5-7, 5-7, 3-5, taka urodzinowa, 7-9, 7-9, 7-9 i 5-7, ale pamiętajcie o jednym, że CROCOPen czyta po polsku i po angielsku, więc dla maluchów może być wersja polskojęzyczna, ale tą samą książką starsze dziecko będzie uczyło się języka angielskiego. Włożyłam już do Crocopena, do pióra dwie baterie AAA. No i mogę zaczynać zabawę. Trzeba przycisk włączenia i wyłączenia przytrzymać przez 3 sekundy i wtedy pióro się uruchomi. Raz, dwa.
With CROCOpen, learning is fun.
Tu jest głośnik na górze. Pióro ma oczywiście krokodylka Crocolearn. Ma możliwość wzięcia głośniej lub ciszej. Każda książka ma takie oznaczenie Go i startując zabawę danym podręcznikiem, no trzeba aktywować ten konkretny, tak aby pióro prawidłowo czytało napisy.
Hi, you have activated this book. Touch the Go icon on each chapter to start the miracle journey with your CROCOpen.
No i zaczynamy. Mamy spis treści, mamy trochę instrukcji i tu, a zresztą opowiem Wam jeszcze, tu jest, słuchajcie, 350 wyrazów, nauka wymowy i literowania, słuchania, nauka o przymiotnikach, uczy ta gra spostrzegawczości, kształtów i wzorów, umiejętności obserwacji, mamy trochę informacji o symetrii, jest i kolorowanie, wyrazy dotyczące zwierząt, owadów, jedzenia i emocji. Dużo zabawy. Niepozorna, ale naprawdę bardzo dużo zabawy. Startujemy od tej strony
What a big wave!
i tu mamy różne przyciski, na przykład.
Touch the words, I can talk.
Są różne polecenia, ale zacznę od tego, że możemy ich używać w języku angielskim lub języku polskim.
No.
Touch the words. I can talk.
Różne polecenie wydaje nam pióro. Czekajcie, no i co ten jest ten polski? Bo chcę Wam pokazać wersję dla młodszych dzieci. No i co?
Na obrazku jest wiele przedmiotów, które mają różne wzory. Podążaj za wskazówkami i dotykaj właściwych rzeczy. Czy jesteś gotów? Znajdź przedmioty w pętelki.
Widzicie, tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wzorów. I musimy, używając, znaczy wykazując się spostrzegawczością, znaleźć te,
Strój kąpielowy.
znaleźć te pętelki. Dodatkowo usłyszymy wyrazy, które
Czepek pływacki.
dana...
Znajdź rzeczy, które są w paski.
O, i teraz mamy paski i inne rzeczy, szukamy tego. Dobrze, ale następny.
Touch the words. I can spell.
O, słuchajcie. No, proszę bardzo. Proszę.
B U C K E T bucket.
Czyli literuje nasze pióro wyraz, który wybierzemy. Na przykład, proszę bardzo,
O C T O P U S octopus.
oktopus. Możemy teraz,
Touch a word or sentence. I can translate for you.
pióro będzie też tłumaczyć.
Ośmiornica.
Proszę.
Wiaderko.
OK.
Touch a sentence. I can read it. There are patterns made from different kinds of lines.
I czyta różne frazy z danego.
Naughty dogs. Different. These
Mogą to być wyrazy, a mogą być to całe zdania.
patterns.
I tak samo możemy je na przykład przetłumaczyć.
Touch a word or sentence.
Zobaczcie.
Te wzory utworzone są z różnych kształtów.
Czyli jak zaczynamy naukę angielskiego, wcale nie musimy słuchać tylko i wyłącznie poleceń po angielsku, możemy też je sobie tłumaczyć i to nauczy się tego samodzielnie dziecko używające książkę, a potem, jak już dobrze znamy ten język, możemy spokojnie słuchać ładnie nagranych, ładnym lektorskim językiem poleceń. Bardzo dużo wyrazów i w każdym są jakieś zadania. Są na przykład, zobaczcie, wariactwo.
W pyskach niegrzecznych psów znajdują się strzępy ubrań.
Zadania, są różne gry.
Czy wiesz, z czyich ubrań one pochodzą?
Zobaczcie, wszędzie są jakieś...
Dopasuj strzępy do ubrań dzieci, podążając za wskazówkami. Wybierz strzęp ubrania ze wzorem w kropki.
Mamy znowu kawałeczki. Mamy znowu, gdzie mamy kropki? Tu mamy kropki. I szukamy tych kropkowych rzeczy. Chodzi mi o to tak, jeszcze ważna informacja. Możemy powtórzyć frazę, jeżeli nie zrozumieliśmy, możemy zatrzymać, możemy wziąć głośniej z poziomu książki, niekoniecznie długopisu, czyli tu możemy wziąć głośniej albo Troszkę ciszej. Tych zadań jest po prostu masa. Są gry, są zabawy, są polecenia, więc to nie jest tylko zwykły tekst, grafika i trochę wyrazów do czytania. Tylko zobaczcie, czytamy zdania, czytamy wyrazy, poznajemy nowe słownictwo, możemy powtarzać po lektorze, musimy ze zrozumieniem odpowiadać na jego pytania, bo zadaje nam jakieś konkretne pytania. My musimy na przykład znaleźć dany kształt, dany wzór, dany wyraz na książce. No i tych książek jest bardzo, bardzo dużo. To jest taki patent na samodzielną naukę języka angielskiego w domu, utrwalanie słownictwa. Nie zawsze macie możliwość chodzenia na kursy dodatkowe poza tym, czego uczycie się w szkole czy w przedszkolu, a tu nagle macie genialnego pomocnika, który jest native speakerem. To tak jakby nauczyciel przychodził do Was na lekcję. Oczywiście warto solidnie odrabiać te lekcje i jakby robić je krok po kroku, ale myślę, że wprawni gracze będą sobie wędrować po książce i szukać bardzo różnych rzeczy. No a tych książek jest masa, więc tych zadań jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Życzę Wam miłej zabawy z takim podręcznym, mądrym piórem, które się nazywa CROCOPen. Dziękuję.